Siema widzowie, dzisiaj będziemy otwierali takiego boostera Silver Tempest z Regidrago na obrazku. Oczywiście nie zapomnijcie dać suba i lajka, a bez przedłużania już otwierajmy. Oby był czarny kot. Mhm. Rozpakujmy. Jest, widzowie, czarny kodzik, więc będzie na pewno holo. Holo będzie na pewno. Przekładamy cztery karty i energia elektryczna. Galaj, Candice, Kroorok, Misdreavus, Dreepy, Vulpix, Emolga, Buneary, Dratini Reverse i Rapidash holograficzny. Taki ładny, ja, ale ta karta jest ładna, widzowie. Jeszcze się tak ładnie mieni. I to by, widzowie, w tym odcinku było na tyle. Nie zapomnijcie dać suba i lajka. Nara.